Jest to jeden z najlepszych produktów nabiałowych i mój ulubieniec, bo jest to jogurt pitny bez cukru. I wreszcie pojawił się jogurt owocowy bez laktozy, bo tu faktycznie mamy dużo więcej białka od skyra. Hejka! Tu Kinga, jestem dietetyczką i kosmetolożką i dzisiaj zapraszam Was na hity z Biedronki z kategorii nabiał. Kefir. Jest to jeden z najlepszych produktów nabiałowych ze względu na zawartość bakterii probiotycznych, które są bardzo ważne dla zdrowia naszej mikroflory w jelitach. Kefir warto spożywać do niektórych dań, ziemniaków, pieczywa czy pierogów. Mleko świeże bez laktozy. Piątnica ma opcję mleka świeżego bez laktozy, po które sama czasem sięgam. Świeże mleko jest zdrowsze od U H T, dlatego że zawiera więcej wartości odżywczej, dlatego świetnie, że jest alternatywa mleka bez laktozy świeżego, a nie tylko U H T. Kochani, zapraszam Was na moją najnowszą stronę holistycznym pauza okiem kropka p l, gdzie możecie umówić się na konsultacje dietetyczne i kosmetologiczne. Na tej stronie macie wszystko dokładnie opisane, co takie konsultacje zawierają i oczywiście czekam na Wasz feedback, jak Wam się ta strona podoba. Mleko zsiadłe. Jest to nieco zapomniany, ale równie wartościowy napój jak kefir. Natomiast siadłe mleko ma od niego gęstszą konsystencję, ale również zawiera bakterie probiotyczne, które są bardzo ważne dla naszej mikroflory w jelitach. Takie mleko można dodawać do wypieków, ale i spożywać z pieczywem czy ziemniakami. Skyr z jagodami. Gęsty skyr jagodowy jest idealny na drugie śniadania, do owsianek, musli, placuszków czy jako samodzielna przekąska wraz z orzechami. Różnica między skyrem a jogurtem jest taka, że skyr zawiera większą ilość białka, dlatego taki skyr nam podbija zawartość białka w posiłku, więc warto go dołączyć do węglowodanowych dodatków. Jedyny minus jest taki, że zawiera on cukier, a mógłby zawierać na przykład erytrytol, ale mimo wszystko i tak jest to naprawdę świetny produkt. Fruvita Pure jogurt pitny. To jest największy hit i mój ulubieniec, bo jest to jogurt pitny bez cukru. Zawiera on jedynie jogurt naturalny, mus z owoców i dwa procent zbóż. Jest on dużo mniej słodszy niż inne jogurty słodzone cukrem i jest to dla mnie świetne, bo jestem po prostu przyzwyczajona do mniej słodszych produktów. Jest on idealną przekąską samą w sobie, ponieważ zawiera w fajnej proporcji wszystkie trzy makroskładniki, natomiast dobrze by było dodać do niego garść orzechów. Fruvita Pure Jogurt. To samo co przed chwilką, ale jest to jogurt w gęstej postaci do zjedzenia łyżeczką. Jest to również świetna bezcukrowa opcja do placuszków, owsianek, ale i jako samodzielna przekąska. Dla mnie jest to niesamowite, że wreszcie jest opcja bezcukrowego, owocowego jogurtu. Twaróg półtłusty. Jest to bardzo klasyczny produkt, który może przydać się do wielu dań, będzie uzupełnieniem białka oraz zawiera bakterie probiotyczne. Twaróg możemy dodać do placuszków, wypieków, pieczywa, ale i do dań obiadowych i również jest to jeden z najzdrowszych produktów nabiałowych. Fruvita jogurt bez dodatku cukru.
Tutaj mamy podobną sytuację do Fruvity Pure. W składzie jest jogurt naturalny, owoce i dodatek wapnia i witaminy D. Jest to świetny jogurt bez cukru dla dzieci, ale i dla dorosłych. Serek wiejski z malinami i żurawiną. Jest to wersja serka wiejskiego na słodko. Serek wiejski sam w sobie jest świetną opcją nabiałową, ponieważ zawiera dużą ilość białka. Tutaj mamy dodatek owoców z cukrem i cukier idealnie jakby był wymieniony na erytrytol, ale i tak nie jest źle. Do tego posiłku warto dodać garść orzechów i będzie to fajny, szybki, zbilansowany posiłek. Fruvita skyr pitny jagoda. Skyr pitny jest świetną alternatywą dla zwykłego jogurtu pitnego, bo ma więcej białka. Co prawda w konsystencji wolę skyry pitne z Piątnicy, ale ten jest tańszy, więc jest konkurencyjny. Fruvita Protein. I ogólnie wszystko byłoby z tym produktem ok, gdyby nie fakt, że ma on bardzo podobną ilość białka, co po prostu skyry. Poprzedni skyr ma siedem i sześć gram białka na sto gram, a ten protein ma osiem gram białka na sto gram. Ale w sumie dobrze, że ten jogurt nazywa się protein, bo i tak ma dużą zawartość białka, a niektórzy potrzebują takich produktów, a nie wiedzą, że skyry mają podobną ilość białka, więc chociaż wybiorą ten. Fruvita jogurt owoce leśne bez laktozy. I wreszcie pojawił się jogurt owocowy bez laktozy. Znajdziemy tutaj niestety cukier, ale poza tym jest to bardzo dobry produkt. Cot jogurt naturalny bez laktozy. Jest to naturalny jogurt bez laktozy, świetny dla osób o nietolerancji laktozy lub nietolerancji FODMAPów. Fruvita skyr naturalny bez laktozy. Również znajdziemy naturalny, gęsty skyr bez laktozy, który oczywiście ma dużą zawartość białka i jest odpowiedni dla osób o nietolerancji laktozy. Piątnica koktajl odżywczy. Tutaj już mamy lepszą sytuację niż Fruvita Protein, bo tu faktycznie mamy dużo więcej białka od skyra, w stu gramach aż dziesięć i dwa grama. I jest to świetna opcja dla osób, które chcą zwiększyć ilość białka w ciągu dnia albo jako posiłek po treningu. Piątnica skyr pitny wanilia. Tak jak mówiłam wcześniej, to jest idealny dla mnie skyr pitny i ma on również inne smaki. Ma on dodatek cukru, z czego nie jestem zadowolona, ale myślę, że w przyszłości będzie większy wybór jogurtów i skyrów bez cukru. Jest to świetna opcja jako przekąska wraz z garścią orzechów albo jako dodatek do placuszków czy owsianek. Fruvita kwark waniliowy. Jest to świetna opcja dla osób, które muszą ograniczyć tłuszcze. Mamy tutaj wysokobiałkowy serek waniliowy bez grama tłuszczu. W jego składzie znajdziemy cukier, natomiast jego smak jest świetny, idealny jako dodatek do placuszków czy owsianek. Fruvita Ayran. Dla miłośników tureckiego nabiału pojawił się ayran, czyli słony jogurt. Sama osobiście jeszcze nie próbowałam, natomiast jego skład jest bardzo dobry i prosty. Finu. Tutaj mamy alternatywę masła, która smakuje niemal identycznie co prawdziwe masło. W Finu znajdziemy masło, olej rzepakowy, olej z lnianki, maślankę i witaminy A i D. Super skład, idealny będzie dla osób, które chcą ograniczyć tłuszcze nasycone i cholesterol z pożywienia. Produkt zawiera omega trzy, ale bardzo mało, bo tylko trzy gramy na sto gram produktu. Kochani, koniecznie dajcie łapkę w górę, jeśli ten film Wam się podobał, a w następnym tygodniu widzimy się w filmie Hity z Biedronki – produkty mięsne.